Przed przystąpieniem do instalacji pamiętajcie, że przedstawione przez nas prace montażowe powinny być wykonane przez wykwalifikowanego elektryka z uprawnieniami. Oto Celian with Netatmo, bezprzewodowa automatyka domowa Legrand Netatmo, produkt, którego estetyka, kolor i wykończenia ramek zależą od indywidualnych preferencji i upodobań. Do instalacji bramki Wi-Fi wykorzystujemy zestaw startowy lub zestaw startowy rozszerzony. Przygotujcie parę podstawowych narzędzi. Potrzebne będą Wam wkrętak płaski i krzyżowy, wskaźnik napięcia oraz poziomica. Instalacja bramki Wi-Fi nie jest skomplikowana. Wystarczy, że wymienimy dowolne domowe gniazdko bez konieczności dokonywania jakichkolwiek przeróbek. Bramkę Wi-Fi najlepiej zamontować jak najbliżej routera Wi-Fi, aby zapewnić niezawodną komunikację. W zestawie startowym znajdziecie bramkę Wi-Fi, łącznik bezprzewodowy wejście-wyjście oraz ramki wykończeniowe. Po ustaleniu miejsca instalacji sprawdźcie miernikiem obecność napięcia w istniejącym gnieździe. Następnie wyłączcie w rozdzielnicy zabezpieczenia odpowiedzialne za ten obwód gniazd. Powróćcie do naszego gniazda i ponownie sprawdźcie obecność napięcia. Pamiętajcie, że do instalacji przystąpić możemy dopiero, kiedy w gnieździe nie będzie napięcia. Nadszedł czas na demontaż gniazda oraz wypięcie z niego przewodów zasilających. Mogą to być zaciski śrubowe lub automatyczne. W miejsce dotychczasowego gniazda przyłączcie bramkę Wi-Fi Legrand Netatmo, dokładnie w taki sam sposób, jak w przypadku tradycyjnego gniazda. Bramka Wi-Fi wykorzystuje jedną puszkę, mimo posiadania dwóch elementów funkcjonalnych. Sięgnijcie po narzędzia i wypoziomujcie gniazdo z bramką Wi-Fi. Po przykręceniu jej do puszki wróćcie do rozdzielnicy, aby włączyć zabezpieczenie odpowiedzialne za ten obwód. Teraz wystarczy już tylko założyć wybraną ramkę i sprawdzić obecność napięcia w gnieździe. Instalacja bramki Wi-Fi została pomyślnie zakończona.